Cześć, siemaneczko, witam w piątkowy wieczór. Jak tam praca u mnie? No nie za ciekawie, ponieważ już jestem pełnoprawnym glazurnikiem, a więc dopadła mnie choroba kolana, kontuzja, spuchło jak arbuz, ale już jest w miarę ok. Czyli maty dalej nie wklejone, bo to robota na kolanach. Jedyne co się udało zrobić to kominek. Zobaczcie, jak ta żyłka ładnie idzie, czyli jest ciągłość. Ten środek wyciąłem, tak? I fajnie bardzo to wygląda. I tam, gdzie nikt się oczywiście nie spodziewa, mamy co? Ciągłość wzoru, czyli żyłka przechodzi jeszcze na dół. Elegancio, jak takiego leszcza jak ja, całkiem nieźle. Jedynie tu jeszcze zostawiam, ponieważ tutaj będzie rewizja. Płytka jest przygotowana, ale muszę wyciąć, jeszcze mi nie przyszły rzeczy. Z tej strony tak to wygląda, tam też jest przejście wzoru, ale tutaj mamy przecięcie. Nie robiłem tego z całej płytki, nawet inwestor mówił, że nie potrzebuje takich wygibasów, więc nie ma co się wygibasować, zwłaszcza że tutaj najpierw jeszcze ten parapet z kamienia trzeba było wkleić. Też ja to wkleiłem. Jak wyszło, tak wyszło i trudno. Pod ostatnim moim filmem, jeśli chodzi o cięcie T-cutterem, gdzie mi ta płytka się nie udała, no troszeczkę sobie poużywaliście w komentarzach, także chciałbym tutaj serdecznie przeprosić absolutnie kurwa nikogo, bo to jest moja robota, tak ona wygląda, tak to się prezentuje. Jak komuś się podoba, to zapraszam tutaj do oglądania, do obserwowania, do zostawienia normalnych komentarzy. Jak wam coś się nie podoba, to śmiało piszcie, jestem do waszej dyspozycji. Tak, i dzięki temu mojemu partactwu udało się zaoszczędzić dwie takie duże płyty. Są na dole w skrzyni. Jak będziecie grzeczni, to wam może pokażę. Także Państwo tutaj mają się zastanowić, co z tych płyt chcieliby zrobić i zrobimy, jak się uda. A jak się nie uda, to trudno. Także miłego weekendu dla Was. Pozdro, cześć!
Wow! Wow!